Witajcie! Na przestrzeni dziejów ludzie tworzyli wynalazki, które pozwalały im przystosować się do niesprzyjających warunków środowiskowych lub przystosować to środowisko dla siebie. Im dalej idzie postęp, tym wyżej, głębiej i dalej zachodzi człowiek. Everest, najwyższy szczyt świata, już zdobyto. Ludzie polecieli w kosmos i trafili na dno otchłani Challengera. Naukowcy żyją miesiącami na biegunach północnym i południowym w warunkach wiecznej zmarzliny. Pomimo tego w rzeczywistości ludzki organizm okazuje się bardzo delikatny. Białko w naszym ciele zaczyna się ścinać już przy temperaturze czterdziestu dwóch stopni Celsjusza. Po schłodzeniu do dwudziestu dziewięciu i pół stopnia Celsjusza większość ludzi traci natomiast przytomność, a przy dwudziestu sześciu stopniach umiera. Bez jedzenia dorosły człowiek może żyć średnio dwadzieścia pięć do trzydziestu dni, pod warunkiem oszczędzania się i dostępności wody pitnej. Bez wody tylko trzy cztery dni. Przy braku tlenu umrzemy zaś w ciągu kilkudziesięciu sekund. Istnieją na naszej planecie stworzenia, których ciała tak przystosowały się do ekstremalnych okoliczności, że potrafią czuć się komfortowo w pozornie najbardziej nieodpowiednich warunkach do życia. Bakterie to mistrzowie przetrwania. Niektóre z ich gatunków mogą żyć nawet we wrzących źródłach termalnych, w lodzie lub kwaśnych jeziorach. Są one jednak tak daleko od nas w strukturze i sposobie życia, a także o wiele milionów lat od nas starsze, że nie będziemy ich traktować jako adekwatny przykład. O wiele ciekawiej będzie przyjrzeć się organizmom wielokomórkowym, które ze względu na swoje właściwości przetrwają tam, gdzie większość żywych organizmów nie byłaby w stanie wytrzymać. Niektóre z takich organizmów lubią ciepło, nazywa się je hipertermofilami. Ta grupa zwierząt obejmuje tak zwane robaki pompejańskie. To małe, wieloszczetowe robaki morskie o długości od jedenastu do piętnastu centymetrów. Żyją na dnie oceanu w kominach hydrotermalnych, nazywanych w niektórych językach czarnymi palaczami. Woda w nich nagrzewa się na skutek kontaktu z magmą, a kontakt ze skałami nasyca ją związkami siarki oraz metali ciężkich. W głębi źródeł temperatura dochodzi do trzystu stopni Celsjusza. Robaki pompejańskie przyczepiają swoje domki do ścian przy ujściu komina, gdzie temperatura wody wynosi od sześćdziesięciu dwóch do osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Jednocześnie wolą trzymać głowę na zimnie, gdzie woda ledwo nagrzewa się do dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Aby przetrwać w gorącej wodzie, robakom pompejańskim pomaga symbioza ze specjalnym rodzajem bakterii, które niczym skafander owijają ich ciało warstwą o grubości jednego centymetra. Białka chronią przed przegrzaniem tak siebie, jak i robaki.
Wśród zwierząt znajdą się też miłośnicy ekstremalnie niskich temperatur, to kriofile. Co dziwne, najbardziej wytrwali nie będą tu właściciele puszystego futra i gęstego upierzenia, ale zwierzęta, które na pierwszy rzut oka nie są do tego przystosowane. Owady, gady i płazy. Na przykład w północnych rejonach Alaski i Kanady występuje kornik czerwony, który może wytrzymać zimno do minus stu pięćdziesięciu stopni. Jego krew zawiera glicerynę i specjalne białko przeciw zamarzaniu, które zapobiegają krystalizacji krwi i pozwalają chrząszczowi przetrwać ekstremalne zimno. Podobny mechanizm obronny stosuje gąsienica ćmy Gynaephora groenlandica zamieszkująca Grenlandię i Kanadę. W stanie hibernacji może przetrwać mróz do minus siedemdziesięciu stopni. Pod koniec lata temperatura stopniowo spada, a organizm gąsienicy zaczyna wytwarzać glicerynę i betainę, które zapobiegają krystalizacji krwi i pomagają jej przetrwać zimę, nie zamarzając na śmierć. Nawiasem mówiąc, ekstremalne warunki znacznie przedłużają życie gąsienicy w porównaniu z krewnymi mieszkającymi w lepszych miejscach. Dorośnięcie i przekształcenie się w ćmę zajmuje jej od siedmiu do aż czternastu lat. Dla porównania, zwykłym ćmom zajmuje to nie więcej niż miesiąc. Gynaephora groenlandica dziewięćdziesiąt pięć procent swojego długiego życia spędza w stanie hibernacji. Niektóre gatunki kręgowców mają również zdolność hibernacji, gdy temperatura spada i ponownego ożywienia wraz z nadejściem ciepła. Tak więc w wiecznej zmarzlinie znaleziono kilka okazów salamandry syberyjskiej, które leżały tam przez osiemdziesiąt do stu lat. Po rozmrożeniu nadal żyły, jakby nic się nie stało. Niektóre gatunki żab, węży, żółwi, a nawet aligatorów mają podobną supermoc. Gdy większość płytkich zbiorników wodnych w hrabstwie McCurtain w stanie Oklahoma w U S A zamarza, bagienne aligatory uciekają się do pradawnego instynktu przetrwania. Dobrowolnie zamarzają w lodzie. Podczas niższych temperatur zwierzęta pozostają w płytkiej wodzie, wystawiając pyski, aby móc oddychać. Gdy wodę pokryje lód, aligatory zapadają w stan bliski hibernacji. Jeśli temperatura ponownie wzrośnie powyżej zera, gady powrócą do normalnego funkcjonowania. Aligatory to zwierzęta zimnokrwiste, takie, których temperatura ciała zależy od temperatury otoczenia. Nie utrzymują własnej stałej temperatury ciała jak zwierzęta ciepłokrwiste. Dlatego aligatory tak bardzo uwielbiają wygrzewać się na słońcu. Mogą przetrwać w temperaturach do pięciu stopni Celsjusza, ale jeśli robi się chłodniej, ich organizm przechodzi w stan hibernacji. Wszystkie procesy metaboliczne zwalniają, zatrzymuje się trawienie pokarmu, a cała energia zużywa się na utrzymanie temperatury ciała. Czasami, aby się ogrzać, aligatory zakopują się na dnie wzdłuż wybrzeża, ale częściej po prostu leżą i drzemią. Z boku wygląda to tak, jakby gady zdechły, nie poruszają się i nie reagują na nic, a na powierzchni widoczne są tylko ich pyski z nosami. Nie martwcie się jednak, nie trzeba wzywać ratowników. Dla aligatorów z Mississippi nie stanowi to zagrożenia. Wkrótce rozmrożą się wraz z lodem i będą nadal żyć jak zawsze.
Kolejnym zwierzęciem, które nie boi się śniegu i chłodu, będzie himalajski pająk z rodziny skakunowatych, którego można spotkać na wysokości sześciu tysięcy siedmiuset metrów nad poziomem morza. Oprócz chłodu to huraganowe wiatry, rozrzedzona atmosfera i brak owadów, którymi żywią się pająki, uzupełniają wątpliwe warunki jego siedliska. Ożywia się dopiero wtedy, gdy uda mu się znaleźć ciała owadów, które wiatr przyniósł na szczyt Himalajów. Przeciwieństwem himalajskiego pająka okazuje się diabelski robak. Tak nazywa się gatunek glisty nicienia, znaleziony przez naukowców w R P A na głębokości trzech tysięcy sześciuset metrów pod powierzchnią Ziemi. To absolutny rekord dla organizmów wielokomórkowych. Potrafi wytrzymać wysokie temperatury i żyć w warunkach wysokiego ciśnienia, prawie całkowitego braku tlenu i nadmiaru metanu. Wcześniej uważano, że tylko bakterie mogą przetrwać w takich warunkach. Wśród zwierząt są też miłośnicy soli, halofile. W U S A w stanie Utah znajduje się wielkie jezioro Słone. Jego zasolenie osiąga dwieście siedemdziesiąt P P M, sześć i pół razy więcej niż słynne Morze Martwe. Stanowi ono dom dla maleńkiego skorupiaka Artemia, która ma około dwunastu milimetrów długości. Artemia żyje również w innych zbiornikach wodnych o zasoleniu co najmniej sześćdziesięciu P P M. Pozwala im to uniknąć bliskości drapieżników, które po prostu nie przetrwałyby w takich warunkach. W innym stanie U S A, Kalifornii, znajduje się kilka jezior asfaltowych. Tam niemal w samej ropie naftowej żyje szczególny rodzaj much – muchy ropowe. Dla zdecydowanej większości żywych istot ropa to substancja trująca, ale te muchy są jedynymi wielokomórkowymi zwierzętami znanymi nauce, które mogą nie tylko żyć w ropie, ale także się nią żywić. Ich larwy pływają w bitumie i oddychają przez przetchlinki, które wystają nad powierzchnią. Zjadają też owady, które wpadły do jeziora ropy i razem z nimi połykają ropę, która, jak się wydaje, wcale im nie szkodzi. Niesporczaka można uznać za mistrza wśród istot ekstremalnych. Naukowcy odkryli te mikroskopijne bezkręgowce o długości około jednego milimetra w dużym powiększeniu przypominające zabawnego ośmionożnego niedźwiadka w skafandrze kosmicznym, w źródłach termalnych z wrzącą wodą, ale też w ujemnych temperaturach pod warstwą lodu i na szczycie Himalajów. Potrafi on wytrzymać ogromne ciśnienie, tysiąc dwieście razy wyższe niż atmosferyczne oraz wysoki poziom promieniowania, równy tysiącu śmiertelnym dawkom dla człowieka. Ponadto niesporczaki mogą wejść w stan kryptobiozy i przetrwać dziesięciolecia bez jedzenia i wody. Co najbardziej zaskakujące to, że w dwa tysiące siódmym roku naukowcy umieścili je w otwartym kosmosie, gdzie występuje niesamowicie niska temperatura, a większość z nich bezpiecznie wróciła na Ziemię. Obserwacje tych niesamowitych istot są nie tylko interesujące same w sobie, ale także pozwalają naukowcom zebrać materiał na temat tego, jak żywe organizmy przystosowują swoje ciała do niesprzyjających warunków.
Być może kiedyś dzięki badaniu takich organizmów pojawią się technologie, które pomogą naszemu organizmowi dostosowywać się do warunków bez pomocy specjalnych urządzeń i bez szkody dla siebie, znosić ogromne ciepło, zimno, ciśnienie, promieniowanie i inne ekstremalne czynniki. To wszystko na dziś. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, możecie polubić to wideo i podzielić się opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!